Nie patrz w dół, patrz przed siebie, skup się, Cyprian Forc.
Kto z Was lubi podróżować? A jakie są takie wymarzone miejsca, które chcieliście od zawsze zobaczyć?
Islandia.
Madagaskar.
Ja od zawsze chciałem zobaczyć wrocławskie Krasnale, a oprócz nich Norwegię. I na początku dwa tysiące dwudziestego powiedziałem do mojej narzeczonej: kochanie, jedziemy do Norwegii. Tylko że na początku dwa tysiące dwudziestego wybuchła pandemia. I czasami życie stawia przed nami na naszej drodze wielki kamień. Ale ten kamień jest tam w jakimś celu, aby zmienić nasze myślenie. I kiedy Norwegia piętnastego lipca otworzyła się na świat i turystów, wtedy jeszcze nie wiedziałem, że ta podróż będzie czymś znacznie więcej niż podziwianiem pięknych widoków. Już wkrótce miałem się dowiedzieć, że ta podróż nauczy mnie, jak konkurować i wygrywać, przeciwności pokonywać. Ale zupełnie inaczej, niż moglibyście sobie wyobrazić. I pamiętam nasz pierwszy nocleg. Budzę się rano, otwieram namiot, wypełzam na zewnątrz i moim oczom ukazuje się widok jak z Władcy Pierścienia. Idealnie majestatyczne połączenie jezior, drzew i błękitu nieba. No po prostu bajka. Napawałem się tym widokiem dobre dwadzieścia sekund, ale potem złapały mnie stare nawyki. Sięgnąłem po telefon, patrzę, o, mój brat też jest na wakacjach. Wrzucił fotkę z Portugalii. A musicie wiedzieć, że z moim bratem od zawsze ze sobą konkurowaliśmy. No i jak mam być szczery, to mama go też trochę faworyzowała. Tak między nami. Więc patrzę na tą fotkę, widzę przepiękny lazur oceanu. Potężne fale rozbijają się o ogromne klify. I porównałem jego widok z moim i obudziło się we mnie coś takiego atawistycznego. Taka chęć pokazania mu, że to ja jestem na lepszych wakacjach. Od razu wpisałem w Google najlepsze widoki Norwegia. Na pierwszym miejscu góra Kjerag. Na szczycie tej góry jest kamień. W sensie pomiędzy dwoma ogromnymi tysiącmetrowymi klifami jest zawieszony kamień. I ten kamień to idealne miejsce, żeby na niego wejść, zrobić sobie fotkę i upewnić się, że już wkrótce mój brat dowie się, kto był na lepszych wakacjach.
Dwa dni później, po przejechaniu czterystu kilometrów, stoimy u podnóża tej góry. I pamiętam drogowskaz. Szczyt pięć kilometrów. W przewodniku było napisane, że wejście tam zajmuje trzy godziny. I myślę sobie, pięć kilometrów w trzy godziny, zrobimy to w godzinkę. Godzinkę później przeszliśmy kilometr. I pamiętam, kiedy w końcu tacy zmęczeni i upoceni weszliśmy na sam szczyt. I naszym oczom ukazał się kamień. Z daleka wyglądał jak malutka łupinka zawieszona nad tysiącmetrową przepaścią. Zero zabezpieczeń. Myślę sobie, pff, łatwizna. Podchodzę do niego, patrzę w dół i czuję, jak nogi zamieniają mi się w galarety. Odchodzę do tyłu, mówię, nie no, nie dam rady, to nie dla mnie. Wróciłem do mojej narzeczonej. Obok nas stoi Polka. Nie wiem, czy wiecie, ale Polacy są chyba wszędzie. Pewnie nawet na środku koła podbiegunowego w minus czterdziestu stoją i obserwują kolejną wyprawę Kamińskiego. I krytykują oczywiście. I ta Polka mówi, ja tam sobie dałam spokój z wchodzeniem na ten kamlot. Nie będę ryzykowała życia. I tak stoimy, gaworzymy. Nagle do kamienia podchodzi facet. Na oko pięćdziesiąt lat na karku. Podchodzi, ze spokojem na niego wchodzi. Żonka cyka mu zdjęcie, pyk i schodzi. Zaimponowało mi to. Zawsze imponują mi ludzie, którzy potrafią zrobić coś, czego ja nie potrafię. Więc podbiegam do niego i mówię, panie mistrzu, nauczycielu, jak pan to zrobił? A on odpowiada głosem coacha, trenera i mentora gwiazd. W jednym. Nie patrz w dół, patrz przed siebie, skup się. No, spodobała mi się ta rada. Kilkanaście sekund później stanąłem przed tym kamieniem. Nie patrzyłem w dół, patrzyłem przed siebie, skupiłem się. Słuchajcie, wszedłem na ten kamień. Przybrałem pozycję i krzyczę, rób zdjęcie! Moja narzeczona zrobiła fotkę i wtedy już wiedziałem, mój brat wkrótce dowie się, kto był najlepszy w wakacjach. Wróciłem do mojej narzeczonej, chwyciłem ją za rękę. I gdy wracaliśmy z góry Kjerag, to uświadomiłem sobie trzy rzeczy. Po pierwsze, kiedy ja konkurowałem z moim bratem i ryzykowałem życie, wchodząc na ten kamień, on pewnie leżał na plaży w Portugalii i się opalał. Dlatego po drugie, warto pamiętać, że w życiu przede wszystkim konkurujemy i wygrywamy sami ze sobą. I po trzecie, czasami warto posłuchać rady, nawet nieznajomej osoby, pod warunkiem, że osiągnęła to, na czym nam zależy.
Następnym razem, kiedy życie postawi przed wami wielki kamień, którego nie będziecie mogli obejść, spróbujcie na niego wejść i przypomnijcie sobie słowa tajemniczego mentora z góry. Nie patrz w dół, patrz przed siebie, skup się.